Cześć Wam, Słowianie! Witajcie w ósmej części odcinka o etosie szlachty. W tej części pomówię o religii oraz o wierze. Słowo religia odkoduję trochę później w, tym, w tej części. Słowo wiara jest na tyle ciekawa właśnie, ponieważ ona, ono zawiera morfem ar, czyli jest zbudowane na twórcy. Ar czytany od tyłu to ra, tak jak już wiele razy powiedziano było w tej części etosu o etosie szlachty. No i w i oznacza w istocie, czyli w istocie twórca. I to jest wiara naszych przodków, <clears throat> czyli wierzą w to, że w każdej istocie jest twórca, czyli jest Ra. Tak? I to jest właśnie pokrewne z tym wszystkim, co mówiliśmy sobie w poprzednich częściach tego odcinka. E, po prostu w istocie twórca. I to jest jakby wiara, po prostu już pokazali, w co oni wierzą i w co wiedzą, bo zobaczcie, w słowie wierz mamy wie, czyli wiedzę. Rzet oznacza ustawienie, czyli wiedzy ustawienia, wierz, wiedzę ustawienia. Już ta wiedza jest ustawiona, tak? Czyli to, co my możemy pojmować za wiarę albo niewiarę, że coś jest domniemanego, to nasi przodkowie powiedzieli, że wiara to jest dla nich w istocie twórca i ta wiedza jest ustawiona. Ustawiona w całym naszym języku. I tutaj w etosie szlachty przytoczyliśmy tylko kilka słów, ale to jest na całej wiedzy oparte, a wiedza w mózgu energia, czyli cały nasz język jest tą wiedzą, tak? Czyli cały nasz język przekazuje to wszystko, w co wierzyli nasi przodkowie. Oni to zapisali też w różnych innych miejscach, na przykład Wedy, tak? W Wedach mamy słowo, które oznacza wyet, czyli w przekazie. I to jest przekaz też właśnie od naszych przodków, to co się dzieło, to, to co się działo, albo też jakieś zalecenia, ale w takim przekazie też właśnie przekazali nam te swoje informacje, ale przede wszystkim tutaj w tym wszystkim chodziło, o czym przed chwilą mówiliśmy, to o język, czyli po prostu w języku jest ten cały szyfr i nasz język jest oparty właśnie o tą wiedzę, w co wierzyli nasi przodkowie. I teraz na przykład słowo Wedy to jak w przekazie, a hinduizm to jest Hindu czytane, to jest ud nich, od tyłu, jakby na wspak, ud nich, czyli od nich, od nich. Chiny czytane na wspak to jest nie ich, nie ich, a Hindu jest ud nich, od nich. No i to jest właśnie od tych naszych przodków, e, te Wedy.
I tam na przykład w Wedach jest Rama. Rama. Rama to jest para, Ra i Ma, Ra to on, Ma to ona, a razem nazywają się Rama, czyli Rama jest pełnią, e, połączenie kobiety i mężczyzny i to, to jest wtedy twórczość. I Rama, najważniejszy Bóg w Wedach, o, tutaj jest tym twórcą, jest pełnią, no i te, tam właśnie możemy widzieć na, na przykładzie właśnie języka, że no jest to pokrewne z naszym językiem, tak? Że po prostu nasz język jest oparty na Ra, Wedy są oparte na Ra, Hindu czytane od tyłu to jest ud nich, od nich, więc to wszystko ma się bardzo mocno do kupy. Dodatkowo jeszcze inne języki też są, inne języki, przepraszam, inne religie, które nie występują tak mocno w Polsce, one też są oparte na naszym języku. Przykład jest słowo Buddha, czyli budź da, da budzenie. Tylko że wiele narodów właśnie nie mówi dzi, to spłaszczono to dzi do dy i zrobiono Buddha, co oznaczało właśnie człowieka przebudzonego. Jeśli sobie poczytacie o buddyzmie, no to właśnie Buddha oznacza człowieka przebudzonego i na dodatek to słowo nie jest chińskie, tylko ono jest właśnie z Wed. Z Wed. I Chińczycy zapożyczyli to słowo z Wed i oznacza to właśnie człowieka przebudzonego, co pasuje bardzo mocno do słowa. No i Wedy są taką wiedzą przekazaną przez naszych przodków i tam to słownictwo się sprawdza, ale i Egipt. Egipt, tutaj to będzie też osobny odcinek, bo to są wszystko bardzo takie złożone tematy, które wiele mają różnych wątków, dlatego tak napomknę tylko o tych najważniejszych bóstwach naszych przodków, bo na tym właśnie jest oparty nasz język. Teraz mówimy, że to jest coś odległego i zapomnianego, ale tak naprawdę nie jest, bo te wszystkie bóstwa egipskie to są właśnie lechickie nazwy, które przekazują różnego rodzaju informacje. No i takimi czterema głównymi jest Chepri, Ra, Atum i Apop. Oni odpowiadają wiosna, lato, jesień, zima. Albo wschód, słońce, zachód i noc i ciemność, czyli jeden Bóg w trzech osobach, bo to jest słońce, wschód, z, słońce, południe jakby i zachód i noc, czyli jeden Bóg w trzech osobach, tak? A dodatkowo jest Apop, czwarty syn, zmartwychwstał po, czter- po trzech dniach, to właśnie ten, <laughs> to są te trzy dni i zmartwychwstał po trzech dniach. Apop czytany od tyłu to popa, czyli papież. No i teraz zobaczcie, bo to wszystko jest przedłużenie Egiptu, ja tutaj mówię w etosie szlachty, no bo to są nasi przodkowie i to są ważne informacje, które też są po części związane z etosem szlachty. Na przykład jeden, dwa, trzy, cztery to mamy taki zapis jest w runicy i czwórka tak się zapisywała w runicy, tak czwórka, czyli to jest właśnie symbol Apopa, czyli krzyż, czyli Watykan, Popa, to oni właśnie wprowadzają krzyż, a teraz zamienili tą czwórkę na takiego. Jest ten krzyż, zobaczcie, czyli tutaj była ten, był ten krzyż, ale jeszcze dorysowali tą kreskę. I tutaj to bardziej symbolizuje teraz węża, który się tutaj tak zwija, co pasuje do tego Apopa. Tak? No ale to, są, to jest właśnie czterech głównych bogów, a ich rodzicami jest Nun i Niech. I teraz zobaczcie, Nun to jest praocean niczego, to jest nurt, nurt niczego, a Niech jest to e, bogini stworzenia. No i mamy Nuna, który, zobaczcie jak słowotwórstwo jest na nun, czyli nun, nundał to jest nuda wtedy, jak nic się nie dzieje, to jest nuda. Nun sens, niczego sens, bo to jest nic, Bóg niczego, czyli nun. Nun sens, nic się nie dzieje. Nur i nurt, to jest właśnie ten praocean niczego. Nur i nurt to też jest związane z tym niczym. Ponury to jest, wiesz, nie ma go, ponury, czyli jest nunem, nie? Nur ma nurt, ma nur częstotliwość, tak? Czyli to, to ponury po prostu, tak jak ten właśnie trochę. Nuta, anuluj, nuta to jest nut, czyli nic odcięte i zaczyna coś brzmieć jakiś. Nu też jest jakieś ciągi właśnie, coś z nurtem związane, no to nuta też mogą być te ciągi jakieś. Jedna nuta za drugą i wtedy powstaje dźwięk. No i anuluj też mamy nu, czyli tutaj nic. Więc to jest, zobaczcie, jak pokrewne z naszym językiem, najbardziej to widać po nuda, nundał. A niech jest to bogini stworzenia, no i mamy niech tak się stanie, niech, niech. A jak poprzestawiamy literki w tym zapisie oficjalnym, to wtedy mamy tchnie. Do bogini stworzenia tchnienie też pasuje bardzo. Tak, ale co do tutaj tych, tych czterech, no to Ra, na cały nasz język jest oparty na Ra, ale pozostali też mają jakby takie różne informacje, ale sam Ra, to już tutaj mówiłem, częstotliwość zmienia, on jest twórcą. W Egipcie był rysowany często na bardzo od, od wschodu do zachodu płynął sobie, e, a Chepri też bardzo istotny bóg, no czterech jakby głównych, tak, czterech głównych, e, on był tą wznoszącą kulę, wciąg, pchał tą kulę cały czas pod górę e, i stąd żuczek, stąd żuczek, czyli wschód słońca jest stworzeniem, jest tworzeniem, jest jakby wzno- symbolem wznoszenia, e, dlatego tutaj ma też skrzydła bardzo często, bo po prostu on wznosi e, i to jest połączenie symboliki. Chepri, który wciąga kulę, energię w górę i jeszcze skrzydła, czyli ma dwa, dwa symbole wznoszące. E, no, więc tak wygląda to, ale zobaczcie słowotwórstwo. Chepri chełpi się, czyli on się chełpi. Chepri to jest ten, co się wznosi nad kogoś, czyli robi hop. I on, chełpienie się, chełpliwość to jest osoba, która właśnie ma się za kogoś lepszego, wznosi się nad innych, czyli on się chełpi. E, chapać, ma to też związane z, jakby moim zdaniem jest z przekazem, czyli chełpliwość Samo jest związane z chapaniem, dlatego że, o, może tak, zobaczcie słowo Chepri. Jak przeczytamy po, po literce. Połączenie energetyczne, ep to jest bliskość, ry i częstotliwość istoty, ale ry to też wpływanie na istotę, czyli częstotliwość, bliskość wpływa na istotę, jakby, albo mieszanie wpływa na istotę. To jest słowo, które sugeruje to, żebyśmy się patrzyli na słońce, moim zdaniem, wschodzące. Dzięki temu będziemy mieszać się z tą bliskością i częstotliwością Ra, czyli będziemy napełniać się słońcem, będziemy chapać, będziemy chapać, czyli będziemy napełniać się i hopor będziemy robić, czyli będziemy w górę rosnąć, tak? Czyli za pomocą tych takich słów ja widzę tą rodzinę wyrazów, które przekazują właśnie to, żeby patrzeć na słońce, żeby po prostu mieć połączenie i się ładować. I jak się patrzymy na słońce rano, no to przy, podobno przez czterdzieści kilka minut cała krew przepłynie przez oko i wtedy bezpośrednio promienie fotony ze słońca trafiają na krew i jakby opalamy krew, ładujemy się energetycznie krwią, nie słońcem, nasza krew się ładuje energetycznie i wtedy mamy bardzo wysoką energetykę. I to jest jedno moim zdaniem z zasad szlachty, dlatego ja tutaj to umieszczam, żeby po prostu patrzeć się na słońce, bo te bóstwa egipskie zostały zamienione jakby w postacie na przełomie już Atuma moim zdaniem. Atum jest właśnie bogiem zachodzącego słońca i on nosił koronę. On nosił koronę e, i ten Atum właśnie był rysowany w czasie, w czasie, jak on miał koronę, czyli on był na zachodzie, czyli Egipt, który znamy, jest narysowany w czasach królowania Atuma, czyli wtedy, kiedy już był schyłek, jesień weszła yy, i zaczynały się problemy. Tak więc wtedy po prostu stąd znamy i to jakby uosobienie bóstw, które były wskazówkami życia, są właśnie tym schyłkiem, czyli zamieniono yy, wskazówki praktyczne, które wpływały na ra, na raj, jara, na mnie, na osobowość, czyli przejście po prostu z siebie na osobowość. To jest przejście, okres jesienny. No i Atum zmienia, odcina, scala wnętrze. Tutaj mamy też uma, czyli jak weźmiemy sobie um, czyli at to jest zmienianie i wykorzystywanie, jakby wykorzystywanie czegoś i odcinanie, czyli wykorzysta- no, tak jak szata, już wiele razy mówiłem. Bierzemy ją, wykorzystujemy ją i później odkładamy na przykład, czyli zabieramy i wykorzystujemy. Czyli jak zabieramy i wykorzystujemy, to wpływa to na nasz um, czyli na rozum. Czyli tutaj to jest wskazówka podobna do tego Chepriego. Tam mamy wschodzenie, czyli było hep, hop, a tutaj mamy at, czyli już zakończenie, czyli już odcięcie to bardziej, czyli zachód um, zachód um, czyli rozum.
E, może być jeszcze atom, atom, tak, bo to też może być yy, nieskończenie wielkie, nieskończenie mało, po prostu symbolika. E, wschód, zachód to tak po prostu jest, po prostu to jest Chepri i więc na, na to się patrzmy po prostu. To jest moim zdaniem właśnie to wskazanie, żebyśmy patrzyli się na wschód i zachód i to jest jeden z elementów etosu, bo wtedy dużo łatwiej zachować radość, połączenie z boskością, bo Ra jest najwyżej oświeconą istotą w naszej przestrzeni, dlatego jak się z nim kontaktujemy i patrzymy, no to po prostu łączymy się wibracje, więc jak on ma wyższe wibracje od nas, no to my wzrastamy. E, więc, e, a on się dzieli, <laughs> więc, więc jest wszechdobry. Więc no tak, tak to wygląda, wschód i zachód. A apop z kolei, apop to jest po op, czyli zmiana po i przed. Po to jest po czymś, a op to przed, czyli apop. Zmiana przed i pop. Ap to też może być obecność jakaś, albo łapanie obecności, ale chodzi o to, że przed i po, czyli przyszłość, przeszłość, analiza, przyszłość, przeszłość, przeszłość, przyszłość, przyszłość, przyszłość. I to jest ciemność. To jest ciemność według naszych przodków, czyli analiza, jesteśmy w ego, przyszłość, przeszłość, przyszłość, przeszłość, analiza, czy będzie dobrze, czy będzie źle. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. No i tak e, lecimy w tworzenia umysłu i to jest właśnie ciemność. I Apop zawsze był rysowany jako wąż. Nie był, nie, nie miał ludzkiego ciała, tylko po prostu był e, wężem. No i to jest ta ciemność, czyli ciemnością jest myślenie i nieobecność. I to jest właśnie ego. Czyli takie słowa jak na początku było słowo, mówi ego. Dlatego, że <laughs> to jest myślenie i ego właśnie, słowa są wytworzeniem ego. Czyli takie właśnie słowo jak na początku było słowo, to jest po prostu słowo ego, bo wtedy ego powstało, ono zaczęło tworzyć i zaczęło analizować za pomocą słów <laughs> różnych, które po prostu do siebie mówimy. Czyli jak właśnie mówicie, tą przeszłość, przyszłość mogło być lepiej i tak dalej. Te wszystkie słowa to właśnie jest ego. I to są słowa ego, czyli apopa, tak? Bo to jest stąd związane. Dlatego o tym mówię. No a tak jak mówiłem jeszcze, pa, popę, epo, papop, to właśnie jest papież, papa Smerf, to samo. <laughs> No i e, tak to wygląda. E, a co do jeszcze tych wskazówek naszych przodków odnośnie już nocy, no to jest północ, północ to północy i w połowie nocy już powinniśmy być w połowie spania. Tak, bo wtedy po prostu jest na przykład cisza, to jest ci, sz, czyli ciemności sygnał, czyli jak już jest ciemno, to już jest informacja ci, sz, ci, sz, bo ludzie chcą iść spać, bo już jest ciemno po prostu, tak? I po prostu już jest czas na spanie, więc jest ci, sz, wtedy.
No ale co do jeszcze kilku, to żeby pokazać wam, jak wyglądają bogowie Egiptu w Lechii, jakby z naszym językiem, jak one są skoreleowane, no to zobaczcie, jest Bóg Geb, to jest Bóg gleby i globu. Gleb, Geb, glob, zobaczcie, czyli inaczej Bóg ziemi. Teraz jeszcze tak pod tą nazwą znane, ale Bóg gleby, globu, a Geb oznacza G E B, czyli grawitacji energia powstaje, czyli coś, co tworzy grawitację, Geb. A samo gleba to już jest G L E B, czyli grawitacja wyrastania, energia początek, czyli rozbudowany jest ten Geb na glebę i glob, ale chodziło najpierw o Geba i z gleby wyrasta energia początku, czyli jest początkiem wyrastania czegoś, czyli jest, musimy zasadzić, tak, więc tam, tam jest początek, tak, więc tam jest początek wyrastania, więc sadzenie jest w glebie. A glob, zobaczcie, to mamy O, czyli gly, op, czyli tutaj mamy kulę, mamy okrąg, mamy jakąś kulę, więc nasi przodkowie sugerują przez to, że Ziemia jest okręgiem, tak? Okrąg, jest okręgiem. I jutro, jutro czytane od tyłu to jest rotuj, czyli rotuje, ale kula rotuje, tak? Nie rotuje nam dookoła, wtedy się kręci, a rotu, rotowanie jest według wokół własnej osi. Więc e, jutro jest rotuj, glob mamy przez O, więc <laughs> jest dużo wskazówek na to, że po prostu w, w, dużo wskazówek w języku, że Ziemia jest kulą. A co do to jeszcze glebu, to zobaczcie, geb czytany od tyłu to mamy bek, czyli jak dodamy R Z, to mamy brzeg, bek i brzeg tutaj, czyli gebrzy, czyli glebę ustawia, bo ży to jest ustawienie, czyli bega ustawia, ustawia bega, czyli glebę, tak inaczej. No i na temat jakby bóstw egipskich to będzie osobny odcinek, bo to jest jakby kolejny mocny temat, plus jeszcze hieroglify, kolejny bardzo długi temat na kilka odcinków. A, no, ale to są podstawy po prostu, tak jak mówiłem. Chcę wam pokazać jakieś takie podstawy, żebyście wiedzieli, na czym polega ta wiedza i etos szlachty. A ta wiedza później została przerabiana przez religię, czyli jakby na początku był ten Egipt, a później religii, czyli powtórzone ligi, powtórzone ligi. A liga to jest G, czyli ego, i liga jest na przykład Liga Mistrzów, bo mają się, pod, mają się bić, mają liga, li, <laughs> to są po prostu jakieś rywalizacje. I tutaj mamy rywalizację i powtórzenie, czyli re to jest morfem, który oznacza powtórzenie, ale trochę zmienione. Tak rekłamy, czyli kłamanie, ale raz takie kłamstwo, raz takie. A tutaj mamy powtórzoną wiedzę na podstawie ego, łącząc ego, czyli łączenie ego, ale trochę pozmieniane. Po to, żeby stworzyć ligi i rywalizację i problemy ego. Ale już jest to, to są te zmiany.
Ale powtarzanie tego, co było. Czyli jakby pierwowzorem są Wedy, właśnie Egipt i tego typu rzeczy, a jeszcze wcześniej to jest nasz język, który właśnie tam przekazuje tą esencję, że to Ra, ja, ja Ra, a nie ktoś inny, bo Bóg, no Bóg to jest, nie dodałem tego slajdu, ale to powinienem dodać do religii. Bóg to jest Bog, czyli granice ego, ego granice, czyli poza granicami ego. Bóg robi poza granice, poza granice ego. Ra jest tą podstawą i Ra jest tym, co e, jest na czym zbudowany jest nasz język, a na Bogu nie. Bogaty, tam jest Bóg, ale to chodzi o te granice przekraczania. Bogaty, czyli rozwijasz swoje granice. Jesteś, wychodzisz ze strefy komfortu i wtedy jesteś bogaty, bo po prostu masz nowe umiejętności, nowe doświadczenia, nowe przeżycia. Tak więc poszerzasz swoją strefę komfortu, bogaty. Ale to nie chodzi o Boga, tylko chodzi o te granice. Tak jak tutaj jest w Bogu, poza granicami ego. I wtedy to jest tam, a nie ty. Tak? I wtedy cię obniża twoją wartość, obniża twoją moc, powoduje niepewność siebie, lęk i właśnie rachy, czyli pochłonięcie Ra, bo wtedy nie ma Ra tego twórcy w tobie, tylko jest tam. Więc to jest, są, robią religię, czyli powtórzenie ligi, żeby ego jakoś miało zrozumienie. No i one mówią różne rzeczy, które są bardzo często sprzeczne z przekazem naszych przodków. Czyli na przykład klęcz. Jak każą klęczeć, to każą czuć klątwę. Klęczy, klę, klątwa. Klątwa jest dla lęku, więc właśnie wprowadzanie tego lęku, Bóg jest gdzie indziej, nie ty, jesteś słaby, klęcz, czuj lęk, czuj klątwę. I każą się żegnać sami z sobą, czyli po prostu robienie krzyża, czyli tego zamknięcia, apopa, symbol apopa, symbol czwórki, symbol śmierci, czyli żegnanie. I jeszcze mówią, czyli żegnać, zamykać energią gnać. A prze to jest przy energii, przy ustawieniu energii, czyli jeszcze jest wzmocnione. Ustawiam energię zamykania energii gnania, tak? Czyli jest jeszcze to bardzo mocno wzmocnione. No i tworzą różnego rodzaju mity na temat na przykład umrzenia. Umrzyj to mamy umrzyj, czyli umysł ustawia inne otoczenie. Inne otoczenie, tutaj nie ma, że znikasz, albo że właśnie znikanie, tylko jest umrzyj, czyli masz umysł ustawia inne otoczenie. Tam nie ma litery ni na przykład, która oznacza właśnie to zamknięcie jakieś, albo ży z kropką. Jest R Z, to oznacza ustawienie, czyli umysł ustawia inne otoczenie, a umarł oznacza um, a ryły, czyli umysł zmienia częstotliwość połączenia. Umysł zmienia częstotliwość połączenia, czyli po prostu jest to tylko Jest, ale zmienił częstotliwość połączenia, czyli my musimy wejść w inną częstotliwość, żeby z tym kimś się połączyć i porozumieć i skontaktować, zobaczyć. To tak <laughs> wyglądają, tak wygląda wiedza w naszym języku. A sam wymiar, jak już mamy zmieniać wymiary, no to jest wymiar, czyli w wyselekcjonowanej miarze. To jest jakaś miara. A ile mamy miar? Mamy i milimetr, i rok świetlny. A ile między rokiem świetlnym a milimetrem jest innych milimetrów? <laughs> No to już jest, wiecie, to są po prostu jakieś miary. Więc jest tego nieskończenie, tak jak miar stworzonych, wymiary, tu mamy R, tak? To po prostu e, są jakieś możliwości i tutaj wyszliśmy po to, żeby doświadczyć, czyli do świat, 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 zobaczcie, to jest tylko jedna literka się zmieni, czyli do świata jest doświadczenie, do świata doświadczenie, czy, czy to czucie, czyli czujesz doświadczenie, tak? I tak wybrałeś, bo żyć to żyć, żyć, żyć. Czy oznacza czuć, czyli a, a żyć to inaczej, może samo żyj to jest ży i, czyli zamknięte, wyselekcjonowane otoczenie, zamknięte, wyselekcjonowane otoczenie. Żyj, czyli jesteś zamknięty w tym wyselekcjonowanym otoczeniu. Masz ciało, masz możliwość jego doświadczania i po prostu jesteś w jakiejś przestrzeni. Jesteś w jakiejś przestrzeni. To jest życie. E, a no własne życzenie, żyć, życz, tak? Czy, czy żyć, żyć. <laughs> Czyli, czyli tak to wygląda. No i jakby jak tutaj mamy już to wyselekcjonowane otoczenie, to jest to pokrewne ze słowem istota, ponieważ istot, ty o ty, tot to jest w Egipcie Bóg miary, który jest na przykład przy sądzie ostatecznym, który po prostu mierzy od początku do końca, czyli od urodzenia do śmierci. To jest istot, czyli istota, droga, początek i koniec. Istota, droga, początek i koniec. Czyli istota, która ma ciało, która się urodziła i może umrzeć. Tak? To jest istot. Jest to jakieś ograniczone czasowo. E, wtedy istota. A, no, czyli po prostu możemy wtedy zostawić jakiś totem, tak? Jeśli chcemy dłużej przetrwać i dłużej widzieć coś, na przykład w tej przestrzeni, to jest ty od M, czyli ten tot od początku do końca, element, M element, czyli tego, tej istoty tot, istoty tot, czyli tot element, od początku do końca element tego jakby wglądu na przykład, tak? Żeby móc być dłużej w teraz, w tej przestrzeni, doświadczyć tego, co się zmieni- będzie zmieniało w czasie, aby być w teraz. <laughs> Teraz, ten raz. Ten raz po prostu Cały czas. Ten raz. <laughs> I w ten raz cały czas dostajecie nowy czas i nową szansę, tak? Bo po prostu jesteście w raju i możecie tutaj doświadczać tego, czego sobie żywnie chcecie. Jak na przykład w teraz wejdziecie w serce, czyli sercy. Początek drogi, częstotliwość wszystkiego. Początek drogi, częstotliwość wszystkiego. I tutaj nasi przodkowie kierują naszą uwagę na tą wiarę, czyli jak chcemy zacząć tworzyć, to tutaj jest początek tej częstotliwości wszystkiego, przez co możemy, co chcemy stworzyć. A grasica, jeśli chcemy poczuć tego ra w sobie, to ona jest przed sercem. I grasica to jest przyciąga twórcy światło istotę caląc, czyli przyciąga twórcy światło. Ona właśnie jest pryzmatem, który po prostu scala światło, ca-, cali, cali istotę i jesteście wtedy pełni i w pełni będziecie mogli być uzdrowieni przez właśnie grasicę. <laughs> Tak, to są, i to jest wiedza naszych przodków, tak, tak oni przekazują wiedzę na temat wielu różnych rzeczy związanych wiarą, jak widzicie, bo tutaj ja tutaj tak nie, nawet nie podaję nieraz takich prostych słów związanych z rają, z wiarą, ale to wszystko wpływa na całą tą energetykę i na to, kim jesteśmy, bo to wy jesteście Ra i to właśnie są elementy, które wskazują, jak to pobudzić, jak dają rady, jak, jak to zrobić, żeby po prostu być na przykład zbawionym. Czyli zbawienie, zbaw, zabaw. Jak się bawicie, to jesteście, jesteście zbawieni tu i teraz. Nie trzeba się martwić, nie trzeba się e, płakać, tylko po prostu poczucie Ra w sobie, być tu w ten raz i zbawiać się. A słowo baw oznacza by, av, czyli powstaje i przekierowujesz na siebie. Powstaje coś i przekierowuje na siebie, czyli są nowe rzeczy i przekierowanie na ciebie, że daje to tobie po prostu. Czyli to jest zbawienie, zabawienie. Oczywiście pamiętając o wolności innych i pomaganiu innym, bo to jest raz. Więc w tym oto przyjemnym słowem zakończmy ten odcinek. Życzę Wam dużo zabawy, zrozumienia, zbawienia i żebyście poczuli tego twórcę w sobie i doznali po prostu raju, jak już mówimy o wierze. <laughs> Więc do usłyszenia, radości, zbawienia i do zobaczenia w kolejnej części Etosu Szlachty.